Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i słuchajcie, na wstępie chciałbym dzisiaj przedstawić mojego gościa Asię, która opowie o sobie i o firmie DTA, w której pracuje i co robi za moment. Natomiast już teraz chciałbym Was zaprosić na przystań e-commerce. Słuchajcie, przystań e-commerce, która odbędzie się 18 września koło hali Excel w Londynie, to jest blisko lotniska City i będziemy mieli 18 września spotkanie networkingowe, które będzie zrzeszać, czy zrzesza branżę e-commerce, zrzesza branżę i osoby, które sprzedają poprzez internet, czy wszystko w internecie z tym związane. Nie tylko produkty jak, nie wiem, długopis, kalkulator, czy jakiekolwiek inne, natomiast usługi również. Więc dla wszystkich osób, które sprzedają na swoich platformach, na platformach obcych typu Amazon, eBay, OnBuy czy jakąkolwiek inną, bądź w ogóle zajmują się sprzedażą w internecie, to to spotkanie dla Was jest wręcz obowiązkowe. Co tam będziemy mieli? Będziemy mieli przede wszystkim dostęp do kilku osób, które będą przedstawiać swoje produkty. Będziemy mieli kilku prelegentów, którzy powiedzą na temat rzeczy, usług, serwisów, które są przydatne dla osób, które właśnie zajmują się sprzedażą e-commerce'ową i nie tylko. Będziemy mieli osoby, które zajmują się magazynem, transportem, cłem, podatkami, sprzedażą w internecie, promocją, więc o tym wszystkim będziecie mogli się dowiedzieć z naszych prezentacji. Będzie to spotkanie osób, które mają te same problemy co wy, mają te same kłopoty, więc będziecie mogli porozmawiać z tymi osobami, które są być może bardziej doświadczone, albo dany problem, który u was wystąpił, ten problem już te osoby przeszły. Co to będzie oznaczało, że tym samym będziecie mieli dostęp do wiedzy, do tego, żeby z kimś właśnie porozmawiać, jak ten problem przejść. Asia, witam Ciebie bardzo serdecznie.
Cześć Szymon, dzień dobry wszystkim, Joanna Michałowska. Tak może najpierw króciutko o mnie. Jestem agentem celnym, zajmuję się głównie oddziałem w Wielkiej Brytanii i razem ze swoim teamem z miłą chęcią przygotujemy dla Was odprawy celne, jeżeli będziecie ich potrzebowali właśnie w Wielkiej Brytanii. A jeżeli chodzi o DTA, to jesteśmy grupą, która wywodzi się z Polski. W Polsce mamy ponad 30 lat tradycji, lat pracy. I to są, tak jak właśnie tu widzicie, te 33 lata i między innymi do naszych usług zaliczamy obsługę celną, czyli wszelkie odprawy, które z tego tytułu, że jesteśmy w obu krajach i w Polsce, i w Wielkiej Brytanii, możemy Wam je doskonale, że tak powiem, młodzieżowym językiem ogarnąć po obu stronach.
w Polsce i w Wielkiej Brytanii. Do naszych działań też należy spedycja i transport. Mamy oddział logistyczny, który się typowo tym zajmuje, także tutaj jak najbardziej, jeżeli trzeba coś przewieźć z punktu A do punktu B lub też w koło świata, to bardzo chętnie Wam w tym pomożemy. Posiadamy też magazyny, tak jak widzicie, magazyny klasy A. Dla niewtajemniczonych też powiem, że są to nie tylko zwykłe magazyny, w których można przechowywać swoje towary, jeżeli jest taka potrzeba, a nie macie miejsca u siebie. Mamy też składy celne, w których można przetrzymywać towary pod nadzorem celnym. Jest to też bardzo, bardzo użyteczna usługa, która jest nam w stanie zaoszczędzić sporo pieniędzy, jak jest taka potrzeba. Ponieważ mamy te 33 lata doświadczenia, mamy bardzo wielu doświadczonych pracowników, którzy mają doskonałą wiedzę celną, doskonałą wiedzę tematu i zagadnień prawnych. I tutaj jak najbardziej customs compliance, wszelkie regulacje, jesteśmy cały czas up to date z najnowszymi wytycznymi, nie tylko Unii Europejskiej, ale i Wielkiej Brytanii, także tutaj współpracując z DTA możecie mieć stuprocentową pewność, że zawsze jest to współpraca z ludźmi, którzy wiedzą, co się w danym momencie dzieje, wiedzą, co w trawie piszczy i na pewno Wam pomogą tak odprawić towar, żeby nie było problemów w przyszłości, bo odprawa dzisiaj to nie znaczy, że sprawa jest zakończona. Zawsze urząd, jak wiadomo, może zgłosić się do nas z weryfikacją i tutaj właśnie współpraca z DTA daje Wam tą pewność, że my zawsze robimy wszystko zgodnie z prawem. Oprócz tego mamy też bardzo duży pion szkoleniowy i doradczy. Tutaj mamy wspaniałych szkoleniowców, którzy organizują wszelkiego rodzaju szkolenia. Są to szkolenia nie tylko wewnętrzne, są to również szkolenia zewnętrzne dostępne dla naszych klientów, także bardzo zapraszam do odwiedzenia naszych stron, gdzie można to wszystko sobie dokładnie przejrzeć i zobaczyć. Jeżeli chodzi o oddział Agencji Celnej, to jak widzicie, to jest ich ponad 40 w Polsce. Oprócz tego posiadamy też nasze oddziały w innych krajach Unii Europejskiej, między innymi w Holandii, w Niemczech, na Słowacji. Posiadamy też wielu partnerów, którzy będą Wam w stanie pomóc też w innych krajach, ale o tym za chwilkę. Tutaj chciałabym Wam pokazać tak mniej więcej, żeby nie być gołosłownym, to chciałabym Wam pokazać, gdzie są nasze magazyny. Jak widzicie, mamy magazyny w Gdańsku, w Elblągu, w Białej Podlaskiej. Gdańsk i Biała Podlaska, Międzyrzec Podlaski, to są takie miejsca, powiedziałabym, bramy wejściowe do Unii Europejskiej, tak? Tutaj od wschodu właśnie terminal kolejowy, gdzie przyjeżdżają zazwyczaj wszelkiego rodzaju pociągi z Chin. Tak samo też Gdańsk, miasto portowe, gdzie wpływają, wiadomo, statki z całego świata. Oprócz tego no, mamy też centralnie rozlokowane magazyny, takie jak Brwinów czy też Wrocław, które leżą bardzo blisko właśnie niemieckiej granicy i otwierają tak jakby drogę, skracają nam drogę na zachodnią Europę, na Wielką Brytanię między innymi. Co da Wam współpraca z DTA? Tak jak wspomniałam wcześniej, jest to kompleksowość, tak? DTA szczyci się tym, że jesteśmy w stanie zaoferować jak najbardziej kompleksowe usługi, czyli nieważne, w którą stronę jedziecie, czy z Wielkiej Brytanii do Polski, czy z Polski do Wielkiej Brytanii, my Wam pomożemy zorganizować wszystko od A do Z, czyli tak zwane piękne English door to door. Dzwonicie do nas, czy też wysyłacie maila z zapytaniem i my poprowadzimy Was za rękę, step by step, krok po kroku, przez wszystkie po kolei etapy Waszej odprawy celnej, Waszej podróży z jednego miejsca do drugiego. Także tak jak powiedziałam, czy to będzie tutaj od samiutkiego początku, współpracując właśnie między innymi z Szymonem i z SN, gdzie trzeba będzie się zarejestrować firmę, czy zarejestrować do VAT-u, czy zorganizować EORI. Także to wszystko gdzieś tam przy współpracy z naszymi też partnerami jesteśmy tutaj jak najbardziej Wam w stanie pomóc. A my sami jako DTA oczywiście odprawy celne, transport, jeżeli jest potrzeba, żebyśmy wystąpili przed Urzędem Celnym, czy też w jakiś sposób odpowiedzieli na zapytania Urzędu Celnego, to też to robimy. To nie jest tak, że jeżeli coś się już odpukać w niemalowane wydarzy, to zostajecie sami ze sobą i ze swoim problemem. Nie, my w DTA opiekujemy się naszymi klientami od początku do końca i kompleksowo. W każdej sprawie, w każdej nowej sprawie, jaka do nas trafia, to nie jest tak, że od razu tak jest, hura i robimy. Bardzo dokładnie analizujemy Wasze dokumenty, analizujemy wszystkie kody taryfy celnej, wszystkie okoliczności, żeby upewnić się, że ta usługa, którą Wam zaoferujemy, ta porada, której Wam udzielimy, jest jak najbardziej trafna, jest zgodna z prawem i nie przysporzy Wam w przyszłości kłopotów, tak? Także czasem nawet jeżeli jakaś sprawa zajmie powiedzmy dzień dłużej niż byście to oczekiwali, to jest tylko dlatego, że po prostu chcemy ją zbadać bardzo dokładnie, zweryfikować wszystko dokładnie, żebyśmy mieli pewność, że no, ta nasza usługa była warta tych pieniędzy, które zapłaciliście, a Wy będziecie czuli się bezpiecznie, zaopiekowani przez DTA. Oszczędność czasu, tak jak powiedziałam, nie musicie pisać 10 maili do jednego agenta od eksportu, do drugiego od importu, a do trzeciego maila do pana od transportu i jeszcze może jakaś pani sekretarka gdzieś tam po drodze, bo gdzieś ktoś coś zapomniał. Piszecie pod jeden kontakt do DTA, a my się już wszystkim zajmujemy wewnętrznie. Jeżeli potrzebna jest współpraca z innymi oddziałami czy z innymi jednostkami u nas DTA, czy to logistyka, czy transport, czy magazyn, to też kontaktujemy się wewnętrznie. Jeżeli potrzebujemy wyjaśnień od Was, to Was informujemy o tym. Także no tutaj myślę, że to jest taki Takie coś, czym DTA się naprawdę wyróżnia, że my się naprawdę zajmujemy Wami od początku do końca. I cały czas proces jest pod kontrolą, pod naszą kontrolą, pod Waszą kontrolą. Jesteście na bieżąco informowani o tym, co się dzieje, gdzie się dzieje, gdzie znajduje się Wasz towar, czy są jakieś problemy, czy też nie. Także tutaj zawsze jesteśmy jak najbardziej do Waszej dyspozycji. I tak jak już wspomniałam wcześniej, DTA to nie jest tylko i wyłącznie już polska firma, z czego oczywiście jesteśmy bardzo dumni. Jesteśmy też bardzo dumni z tego, że tak ładnie udaje nam się rozrastać, rosnąć i dzięki Wam i dzięki naszemu doświadczeniu jesteśmy już w Wielkiej Brytanii, czyli tak jak Wam wspomniałam na początku jesteśmy w Holandii, jesteśmy w Szwajcarii, tutaj dzięki naszemu wspaniałemu partnerowi, z którym współpracujemy już ponad 2 lata. Jesteśmy też na Słowacji, gdzie nie zatrzymujemy się tylko na tym, tylko myślimy o dalszej ekspansji, żeby zdobyć jak najwięcej kontaktów, jak najwięcej partnerów, żebyśmy mogli Was jeszcze bardziej kompleksowo obsłużyć, nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie. Czyli jeżeli Twoja firma jest w Wielkiej Brytanii, nie masz gdzie trzymać swojego towaru, chciałbyś go sprzedać do Polski czy też do Unii Europejskiej, to tutaj jak najbardziej możesz zgłosić się do naszego partnera w Wielkiej Brytanii od magazynowania Back2UK. My przygotujemy Wam odprawę celną, zorganizujemy Wam transport do Polski. Jeżeli jest taka potrzeba, przetrzymamy Wasz towar u nas w magazynie, przyjmiemy go do nas na magazyn i wykonamy Wam last mile delivery, czyli tak zwaną dystrybucję do finalnego klienta, tak? Czyli jak widzicie, zgłaszacie się do nas i wszystko jest w jednym miejscu, jedno miejsce, wiele usług. I to samo działa też w drugą stronę. W Polsce, powiedzmy, jeżeli macie kilku dostawców, jeżeli macie kilku producentów, my Wam chętnie pozbieramy ten towar od producentów do nas na magazyn, przygotujemy jeden transport do Was do Wielkiej Brytanii, przygotujemy odprawę eksportową, importową, zawieziemy to na magazyn Wielkiej Brytanii, bo wiadomo, nie każdy ma ogromne garaże, gdzie da się wszystko przytrzymać, a też nie wszystko można przytrzymać w garażu. Przywieziemy to na magazyn do naszego partnera w UK i oni już przygotują Wam last mile delivery, ostateczną obsługę do klienta i do dystrybucji do klienta. Także tutaj jest, ja wiem, że ten proces jest bardzo skrócony, jest też wiele rzeczy, o których trzeba pamiętać w tym procesie, ale o tym wszystkim opowiem Wam już na przystani e-commerce 18 września, także bardzo, bardzo Was zapraszam do nas na przystań e-commerce. Chętnie odpowiem na wszystkie pytania, chętnie się ze wszystkimi spotkam. Można do mnie napisać, zadzwonić, także zapraszam jak najbardziej do kontaktu.
Super, dziękujemy bardzo, dziękuję Tobie serdecznie i słuchajcie, tak jak Asia tu powiedziała, DTA to nie jest tylko sama odprawa celna i tyle, tak jak żeście widzieli na slajdach. 33 lata doświadczenia, 29 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni magazynowej, 40 oddziałów, międzynarodowa współpraca W kilku krajach, więc to nie jest tak, że trafiliście, czy możecie trafić na firmę, która będzie robić niektóre rzeczy przypadkowo, tylko te rzeczy i te 33 lata doświadczenia. Z tego co pamiętam, Asia, tam jest 350 osób pracuje w firmie, więc to też się nie wzięło dlatego, że ktoś sobie tak wymyślił, tylko to jest praca ciężka wielu, wielu osób i tym samym wiecie, że trafiając do DTA, trafiacie w dobre ręce, w solidne i nie będzie pomyłek, nie będzie błędów, nie będzie przypadkowości przede wszystkim w tym wszystkim. Tutaj naprawdę świetnie i bardzo się cieszymy, że Asia wraz z zespołem będzie mogła uczestniczyć w trakcie spotkania właśnie w Londynie 18 września. Po pierwsze, będziecie mieli możliwość spotkania Asi, będziecie mieli możliwość pozadawania pytań, no i właśnie nawiązania takiej troszeczkę bliższej relacji, bo tak naprawdę sami wiecie, że dużo łatwiej się komunikujemy z kimś, jeżeli kogoś znamy, poznaliśmy, czy działamy z tą osobą, wtedy dużo przyjemniej, dużo łatwiej nam się właśnie kontaktuje. Super, więc fantastycznie wiemy o tym, co jeszcze nas będzie czekać. Asia, z tego co pamiętam, macie również prelekcję o tym, żeby powiedzieć o niektórych aspektach troszeczkę więcej w trakcie właśnie przystani e-commerce i tym samym będziemy oczekiwali na to, że jeżeli przyjedziecie na spotkanie, to będziecie mogli właśnie w trakcie prelekcji zadać pytania, no i w kuluarach również. A ja chciałbym przypomnieć tutaj dla Was, że my już 18 września widzimy się wszyscy właśnie na przystani e-commerce. O tyle ciekawie, ponieważ 18-19 września pamiętajcie również o tym, że na terenie Excel jest Expo e-commerce, które właśnie jest jednym z największych wystaw czy targów z branży e-commerce'owych w Europie, gdzie będziecie mieli możliwość poznania wielu aspektów, które Was mogą dotyczyć bądź interesować w Waszej firmie czy w rozwoju Waszej firmy. Dlatego celowo wybraliśmy tą datę, skoro już będziecie mieli możliwość porozmawiania i zobaczenia, jak to wygląda u niektórych dużych międzynarodowych firm, które będą Wam dostarczać być może oprogramowanie czy inne rzeczy. U nas troszeczkę w zaciszu, w kuluarach, po wypiciu sobie czegoś ciekawego oraz bufety, będzie bardzo ciekawy bufet, ponieważ osoba, która będzie nam go przygotowywała, również postara się o kilka ciekawych niespodzianek, jeśli o to chodzi. Więc pamiętajcie, 18 wrzesień w Excel w Londynie, właśnie koło hali Excel i lotniska City odbędzie się nasze spotkanie, na które bardzo serdecznie zapraszam. Linki do zakupu biletu są w opisie tego wideo. Tak również w opisie tego wideo znajdziecie linki i informacje dotyczące firmy DTA i Asi, aby móc się z Asią skontaktować i jeżeli potrzebujecie już teraz kontaktu właśnie z firmą DTA, to której bardzo serdecznie zapraszam, żebyście się kontaktowali tu i teraz. Dziękujemy Wam wszystkim bardzo serdecznie. Widzimy się 18 z Wami.
Dziękuję bardzo wszystkim. Jak najbardziej czekam na Was 18 września w przystani e-commerce w Londynie. Do zobaczenia. Będzie wiele ciekawych tematów, między innymi jakie dostawy preferują angielscy klienci. Także zapraszam, czekam na Was.
Właśnie.
Do zobaczenia.